I witam. Chciałbym przedstawić rozwiązanie pewnego zadania, mianowicie takiego. Obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia, że losowo poprowadzona cięciwa na okręgu będzie dłuższa od boku trójkąta równobocznego wpisanego w ten okrąg. <clears throat> Zadanie jest ogólnie o treści geometrycznej, więc tutaj przy rozwiązaniu posługujemy się tak zwaną miarą Lebesgue'a. Miara Lebesgue'a to jest takie pojęcie z zakresu teorii miary, uogólniające niejako pojęcie długości pola, powierzchni, objętości. No, definicja tego jest dosyć zawiła, ale my nie musimy się tym przejmować. Wystarczy wiedzieć, że zarówno pole, powierzchnia, jak i objętość, jak i długość po prostu są to zbiory mierzalne w sensie Lebesgue'a. I prawdopodobieństwo zdarzenia A definiujemy w ten sposób, że jest to miara tego zdarzenia w stosunku do miary całego zbioru omega. Takie po prostu interpretacja geometryczna. Kiedyś nazywa się to interpretacją geometryczną prawdopodobieństwa. No i teraz tak, jak będzie przebiegać to rozwiązanie tego zadania? Mianowicie przedstawię tutaj trzy warianty rozwiązania. Rozwiązanie pierwsze, A. Mianowicie postępujemy w ten sposób, że cięciwę prowadzimy ją prostopadle do średnicy okręgu. W jaki sposób, jak będzie to wyglądać? Proszę popatrzeć. Teraz tak. Czyli tutaj mamy tą cięciwę, która jest bokiem trójkąta. Ona oczywiście jest, jej miara jest równa. Tak? Wszystkie cięciwy poprowadzone na przykład, może tutaj posłużymy kolorami, na przykład kolorem czerwonym prowadzę te cięciwy, które są krótsze od boku trójkąta. Tak? Na przykład tu mamy cięciwę krótszą, troszeczkę dalej prowadzimy, o, znowu mamy cięciwę krótszą, tutaj, tak, w ten sposób. A gdzie będą cięciwy dłuższe od boku trójkąta? No, tutaj będzie cięciwa najdłuższa, czyli średnica. Tak, poprowadzimy może tutaj dla odmiany innym kolorem, te pasujące wezmę sobie na niebiesko, czyli tu będzie cięciwa na pewno dłuższa od boku trójkąta. No i teraz tak, z uwagi na to, że że mamy tutaj, wiemy, że tutaj wysokość trójkąta równobocznego, wysokości dzielą się w stosunku 2 do 1, czyli tutaj mamy, jeśli tu mamy R, no to tutaj mamy, ja może na czarno zrobię, to tutaj mamy 1 drugą R, tak, tu mamy 1 drugą R. No i oczywiście po tej stronie, tu mamy najdłuższą cięciwę i potem po tej stronie, dokładnie tutaj od tego punktu będziemy mieli też odcinek długości 1 druga R. No, będę dokładnie tego rysował, tylko tutaj zaznaczymy sobie, tak. Czyli teraz na tym odcinku te cięciwy wszystkie między tymi odcinkami spełniają nasz warunek, czyli one są dłuższe od boku trójkąta. Zobaczcie, tutaj ta cięciwa i na niebiesko narysujemy to jeszcze kilka takich, żeby to było jasne, tak? Ta, tutaj jeszcze ta i jeszcze ta, tak? Jeszcze raz tak. No i teraz przyjrzyjmy się temu rysunkowi. Tak? Czyli widać, że te wszystkie cięciwy, które narysowałem na niebiesko, są po prostu dłuższe od tego boku trójkąta, tak? Wszystkie trójkąty. Te tutaj po tej stronie, tu jeszcze są na czerwono, należałoby narysować, są krótsze od tego boku. No i teraz wystarczy zauważyć, że tu mamy jedną drugą R do środka, tak? Tu mamy znowu jedną drugą R, symetrycznie po drugiej stronie, tak? Tu jest też 1 druga R, tak? No zatem te cięciwy tutaj pokrywają nam po prostu odcinek o długości R duże, tak? Czyli miarą zbioru naszego tutaj spełniającego nasz warunek, że cięciwa musi być dłuższa od boku trójkąta, jest po prostu miarą zbioru tego A, to jest 1 druga R, 1 druga R, to się równa R, czyli po prostu to jest 1 druga średnicy. No natomiast zbiorem zdarzeń elementarnych, miarą zbioru zdarzeń elementarnych będzie długość całej średnicy, tak? No bo my prowadzimy tutaj po prostu od początku do końca te cięciwy po całej średnicy, więc miarą zbioru omega w tym przypadku będzie zbiór cały odcinek długości d. No zatem zgodnie z tą definicją prawdopodobieństwo zdarzenia A będzie równe 1 druga d dzielone przez d, a to nam daje 1 drugą.
Tak, i tak wygląda pierwsze rozwiązanie. I przejdźmy teraz do następnego rozwiązania. Popatrzmy na ten oto rysunek. Podobny jest identyczny z poprzednim w zasadzie, z tym, że cięciwy będziemy prowadzić w ten sposób, że po prostu tutaj z tego punktu styczności będziemy prowadzić cięciwy stopniowo pod coraz większym kątem, aż do końca tutaj w całym zakresie tego kąta półpełnego. Narysuję kilka tutaj tych cięciw, żeby to uświadomić, o co chodzi. Tak, to proszę zobaczyć. Teraz tak, prowadzimy jedną cięciwę w ten sposób. <clears throat> Oczywiście to będzie cięciwa krótsza od boku. Ja może te krótsze narysuję na czerwono. One nam nie spełniają warunku, tak? Te niespełniające będę rysował na czerwono. Tu jest jedna cięciwa. Z tego samego punktu prowadzimy następną cięciwę. W ten sposób prowadzimy następną cięciwę. No i tutaj teraz prowadzimy cięciwę, która jest równej długości co bok tego trójkąta, tak? No i potem już mamy zakres tych cięciw, które są dłuższe od po prostu boku tego trójkąta, czyli prowadzimy jedną, to trochę za daleko, i następną, tak, o, przepraszam, następną cięciwę tutaj, tak, tu wszędzie mamy zakres tych cięci, które są dłuższe, tak, symetrycznie. O, nie będę wszystkich rysował, bo to dużo czasu zabrało, ale o, proszę zobaczyć. Tu następna niebieska, tak, następna niebieska, tak, i następna, i następna, i potem już tutaj mamy zakres tych cięciw krótszych, tak, potem mamy zakres cięci krótszych, czyli już na czerwono na przykład narysujemy chociaż jedną z tych, tak, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz zastanówmy się, co tutaj będzie zbiorem zdarzeń elementarnych. No w tym przypadku będzie to miara całego kąta półpełnego. Proszę zobaczyć, każdej cięciwie tutaj odpowiada kąt zawarty między nią a tą styczną do tego okręgu. Zgadza się? Tak, to są te kąty. Tutaj są te kąty niepasujące, a tu już mamy dla tej na przykład i dla tej już mamy te kąty, które spełniają ten warunek. I potem wychodzimy już stopniowo, potem poza zakres już znowu mamy te kąty, które nie spełniają warunku, czyli tutaj na przykład, tak, i tak dalej, i tak dalej. No wobec tego, jak będzie teraz wyglądać zbiór zdarzeń elementarnych w tym przykładzie? No, zbiorem zdarzeń elementarnych będzie po prostu zbiór wszystkich kątów od 0 do 180 stopni. Tak? To możemy posługiwać się miarą łukową, albo może dla lepszego tutaj takiego obrazowego przedstawienia posłużę się miarą stopniową, czyli omega, tak, miara zbioru omega, albo może inaczej, żeby nie, już użyję tej symboliki tutaj, którą zaproponowałem, czyli miara zbioru omega to będzie po prostu 180 stopni. Tak? 180 stopni. No natomiast tutaj kąty, które spełniają nasz warunek, czyli miara zbioru zdarzeń sprzyjających, tego zbioru niejako sprzyjającego naszemu zdarzeniu, no to będą tutaj kąty w tym zakresie tego trójkąta widocznego, tak? Tutaj na niebiesko jeszcze możemy uwypuklić, tak? To są te kąty, które spełniają, po prostu są tymi zdarzeniami sprzyjającymi, czyli miara tego kąta będzie oczywiście 60 stopni. Tak? Wobec tego prawdopodobieństwo zdarzenia A <clears throat> to mamy po prostu 60 przez 180 stopni daje nam 1/3. I mamy w ten sposób mamy drugie rozwiązanie. Jak teraz będzie wyglądać rozwiązanie trzecie? Proszę popatrzeć na ten rysunek. Mianowicie, skorzystamy z takiego twierdzenia, które nie będziemy tutaj dowodzić, ale wydaje się to oczywiste. Po prostu będziemy losowo wybierać środki tych cięciw. Nie końce, nie początki, ale środki. Czyli na przykład powiedzmy, narysujmy sobie jakąś tutaj cięciwę, jakąkolwiek. W ten sposób na przykład. Tak. I teraz rysujemy cięciwę. Rysujemy, no przepraszam, rysujemy cięciwę. Znaczy tutaj zrobimy, będzie spełnione, robimy ją na niebiesko. Tak, tutaj. To jest jedna cięciwa. To jest następna niebieska. A teraz narysujmy cięciwę krótszą, tak? Czyli zwrócić uwagę, tutaj na przykład ta cięciwa jest ewidentnie krótsza od boku tego trójkąta. Narysujmy ją na czerwono. Tak, może jeszcze jedną. <clears throat> Jeszcze jedną. Narysujmy na czerwono.
O, proszę teraz zobaczyć, o co tutaj chodzi. Mianowicie tak. Jeżeli zwrócimy uwagę na środki tych cięciw, czyli na przykład powiedzmy, że środek tej cięciwy wypada mniej więcej tutaj, tak? Środek tej cięciwy niebieskiej powiedzmy, że wypada gdzieś tutaj, tak? Środek tej cięciwy powiedzmy gdzieś tutaj, to zwróćmy uwagę na taką podstawową zależność, że cięciwa jest wtedy dłuższa od boku tego trójkąta, jeżeli jej środek leży wewnątrz okręgu wpisanego w ten trójkąt równoboczny. Tak? Czyli my tak naprawdę zbiorem tutaj wszystkich zdarzeń elementarnych będzie po prostu zbiór wszystkich punktów na tego okręgu. Tak? Losujemy po prostu środek tej cięciwy. Tak? Wyznaczamy środek, tak? Tutaj, to akurat zrobiłem na, nie wiem, jeżeli wyznaczymy środek na przykład tutaj, no to cięciwę musimy poprowadzić powiedzmy w ten sposób, tak? Jeżeli środek wyznaczymy gdzieś tutaj, no to cięciwę prowadzimy tak, żeby środek znajdował się tutaj w tym punkcie wskazanym, tak? Tę cięciwę prowadzimy w ten sposób i tak dalej, i tak dalej. Czyli miarą zbioru omega w tym przypadku, miarą zbioru omega będzie w tym przypadku pole całego koła. Tak? Pole całego koła, czyli no tutaj oznaczmy sobie to pole koła opisanego, promień koła opisanego poprzez R duże. Tak? Miarą zbioru zdarzeń elementarnych będzie po prostu pole koła o promieniu R, czyli pi r kwadrat. Natomiast z miarą zbioru zdarzeń sprzyjających, tak, czyli będzie to zbiór tych punktów, które leżą wewnątrz tego okręgu wpisanego w trójkąt. Tak? Bo tylko środki tych cięciw spełniają warunek, że są dłuższe od boku trójkąta. Tak? Czyli tutaj mają wszystkie punkty w tym okręgu, będące środkami tych cięciw, spełniają, po prostu są zdarzeniami sprzyjającymi. Czyli miara zbioru omega, a wiadomo, że ten promień koła wpisanego jest połową tego promienia koła opisanego. Wobec tego pole tego koła będzie równe pi 1 druga r do kwadratu. To nam daje 1 czwarta pi r kwadrat. Zatem szukane prawdopodobieństwo będzie równe prawdopodobieństwo zdarzenia A będzie równe 1/4 pi r kwadrat w stosunku do pi r kwadrat. I to nam daje 1/4. No i teraz przyjrzyjmy się wobec tego wszystkim tym wynikom. Popatrzmy jeszcze raz. No, oczywiście nie ma nic dziwnego, że zadanie można rozwiązać na trzy sposoby. No ale w tym przypadku każdy sposób daje nam inny rezultat. No i właśnie dajcie znać, co o tym sądzicie. Tak? Z tą właśnie tutaj refleksją Was zostawiam. A może jeszcze ktoś znajdzie jakieś inne rozwiązanie tego zadania. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ewentualnie, które rozwiązanie uważacie za poprawne, a które nie. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.